No, chciałbym pogratulować szczególnie zawodniczkom tym, co nas zabiły dzisiaj tymi trójkami. No, w taką, jak one miały skuteczność chyba, to albo mieliśmy mega słabą obronę, co ubolewam i myślę, że to, mam nadzieję, że to już poprawimy. Dzisiaj sobie na ten temat już wszystko wyjaśniliśmy. Nie zagraliśmy tego w ogóle, co sobie założyliśmy. To była gra, uważam, juniorska i powiem szczerze, że serce mnie trochę boli, bo nic nie poszło po naszym myśli i nie poszło nic, co sobie ustaliliśmy, tak powiem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, proszę, Sonia Freudenthal.
No tak jak wspomniał trener, zawiodła nas nasza obrona, byłyśmy mocno pogubione, nie mogłyśmy się w tym odnaleźć, mimo że bardzo chciałyśmy, ale czasem chęci same nie wystarczą. No bardzo dużo punktów zostało rzuconych jednak z tych pozycji za 3 punkty, więc niestety, ale tutaj różnica prawie 40 punktów, które zostały wrzucone do naszego kosza, no robi tą przewagę. No a my z kolei niestety nie trafiałyśmy, mamy przed sobą czas przerwy, więc myślę, że na pewno nad tym popracujemy.
Dziękuję.